Beme, witam, witam widzowie fani tego typu. Na was poczekam, bo bardzo ważna informacja, widzowie fani, ale muszę poczekać na was tego typu. Coś wam powiem. No. Zastanawiacie się, widzowie fani. Muszę na was poczekać, żeby się to zebrało i coś wam powiem, widzowie fani. I jak to wam się podobał odcinek Sławy Beczki? Hmm? Tego typu. <laughs> No właśnie. Bardzo wam się podoba, bo widzę, że wchodzicie, oglądacie tego typu. Bardzo się cieszę, że wam się podoba tego typu, ale zaraz zrobimy sztosik. Ale na was muszę poczekać, widzowie fani. Zaraz będzie taki sztosik, że będziecie zadowoleni tego typu. Ale na was poczekam. Dzisiaj jest sobota, to można sobie tutaj sobie porozmawiać z wami, widzowie fani, bo mówiliście, że nie macie jak się ze mną skontaktować, tego to zapraszam do mojego fanpage'a, tam można się kontaktować. Zawsze mówię co i jak, że ze mną można się zawsze skontaktować, wystarczy lajka puścić i być na bieżąco, zalajkować mój fanpage, idź, iść do przodu w cofaniu. To jest podstawą, od tego zacząć, bo później się pytacie, cholera, jak mam się skontaktować z Tiger Bonzo? Wystarczy zalajkować mój fanpage. Mój fanpage jest oficjalny. Czy tam piszę Tiger Bonzo, myślnik top miot. Jak ktoś nie widział, ale to wątpię w to. Poczekam jeszcze na was, widzowie fani. Zrobimy sztosik teraz, widzowie fani. Tylko poczekam na was. No, come on, come on. Come on. Dobra, będzie taki sztosik, że wam się będzie podobało, widzowie fani. Mm-hmm. Będziecie zdziwieni. Trzyma was niepewności teraz. Teraz trzyma was niepewności, ale poczekam. Jestem cierpliwym człowiekiem, widzowie fani. Trzeba być cierpliwym, a nie jakiś tam, no jak się mówi, nieznośny i upierdliwy. O, tego typu.
Ja wiem, że o tej godzinie tu imprezujecie jeszcze, bo dzisiaj jest sobota, a jutro głowa, głowa mnie boli, głowa, tego typu, co mam zrobić? <laughs> Nie będę wam nic mówić. No dobra. Kto wejdzie, to wejdzie, kto nie wejdzie, to zapraszam na mojego fanpage'a. Tam wrzucam od razu z sceny na żywo na mój fanpage. Wystarczy zalajkować, obejrzeć i być na bieżąco. Widzowie fani, zaczynamy. Tego typu. Beczka tu myśli, że on jest królem tego typu, nie umie freestylować. Zobacz, Beczko, ja sobie tu jadę po całości, a ty mówisz, że jesteś królem tego typu. Ja się wystraszyłem, bałem się tego typu. Sorry, I'm sorry tego typu. Ty jesteś porąbany totalnie tego typu. Ja wyszedłem, a ty pierdzielisz jak głupoty. Weź sobie zmień tą płytę tego typu. Zobacz, jak ci jadę po całości. Pękasz tego typu, bo się boisz tego typu. Robisz mi zarobisty fame. Dzięki mordo tego typu, że mi robisz zajebisty fame tego typu. A zobacz, jak ci jadę tego typu. Każdy internet cię zaczyna ośmieszać totalnie i widzisz, górą to ja jestem, bo ty jesteś cienka jak dupa, bo mordy nie pokażesz na wizji, tylko tam pitolisz jak stary dziadek albo gorzej tego typu. Zmień sobie tego lekarza albo te psychotropy, bo wychodzisz na dupka tego typu. Zobacz, jak tu sobie jadę, a ty jesteś wałkiem totalnie i to jest właśnie to, że rozpieprzam cię pizdu tego typu i co powiesz tego typu, wypad rób sobie na wykop i tam sobie kombinuj ile wlezie, bo jesteś ciotą totalnie tego typu. Zobacz, jak ty jedziesz tego typu i ty nim mówisz, że jakieś fanty dla, e, dla nas były tego typu od fana, a ty tu sobie robiłeś jaja. Ja wiedziałem tam, że ty sobie jaja robisz, ale dzięki za to, że robisz zajebistą fejmu mi tego typu. Widzisz, człowieku, co ty pierdolisz, bo jesteś popierdolony tego typu i przegrywasz dwa zero dla mnie, a ty myślisz, że jesteś taki mocny. Zobacz, jak kurwa napierdalam, a ty co? Mały tekst walisz i jesteś królem. Zobacz, ile minut tu walę, a ty co? Jesteś o łobaban tego typu. Jesteś dołem tego typu. Przegrywasz, znowu przegrywasz i się ośmieszyłeś totalnie, bo internet huczy o tobie, że jesteś nie debilem, niedojebany tego typu. Widzisz? Chłopie, myślałem, że mnie ośmieszysz, a ja, a ja ciebie ośmieszyłem totalnie. I co powiesz, gagatku jeden, beczko jedna? Teraz spadaj, człowiek, bo jesteś cienki jak dupa. Ja cię rozwalam z każdej strony, a ty Myślisz, że jesteś królem tego typu. Widzisz, dwa zero dla mnie i robisz mnie zarobisty fame tego typu, lajki lecą, a ty nie wiesz co robić, bo rozpieprzam ci od środka i co powiesz tego typu. Zobacz, jak fame leci w górę, ja nie muszę się reklamować, a ty reklamujesz mnie tego typu. Widzisz, kto jest górą? Ja jestem zawsze górą, a ty zawsze dołem z całą rodzinką swoją tego typu. Bęc. I no i co? Hmm. Widzisz, chłopie, nie wiesz co powiedzieć tego typu. Zobacz, z pamięci trzeba, a ty słabo freestylujesz. To jest twój freestyle. Weź o kan dupę wytrz ten pieprzony twój ala freestyle. Zobacz, jak sobie jadę, a ty nie wiesz co powiedzieć tej, tej typu. Ty twierdzisz, że dzwonek mi się zepsuł, a ja patrzyłem przez okno, czy ktoś jedzie. Ja tu nie widziałem ciebie tym samochodem, niby ala samochodem, ani dzwonkiem, że dzwonisz. Ty jesteś chory psychicznie tego typu. Rozpieprzam cię od A do Z i co powiesz, gnojku zapieprzony. Szukasz fejmu? To spierdzielaj son, robisz mi zajebisty fame. Zobacz, jak idą, idą w łapki w górę tego typu. A ty myślisz, że jesteś taki mocny. Tak, skurwysynie, jesteś cienki jak dupa tego typu. Weź sobie opierdol coś, albo weź przyjrzyj sobie mordą o parapet, zobacz jaki jesteś cienki jak dupa. Bęc. A no i co? Dziękuję widzowie fani, że tu kom- dajecie komentarze dobre tego typu. I jeszcze na koniec, przed spaniem tego typu, hmm, hmm, już wiem co. Beczko jedna, ty myślisz, że jesteś taki słaby tego typu. Słaby jesteś do końca życia, bo twoja rodzina cię odrzuca z każdej strony, bo, bo rodzina się odsunęła z tego po... Kurde, spaliłem się. Łopałem. <laughs> Jeszcze raz. Widzisz, cienki jesteś, beczko jedna, nie dziwię się, że rodzina cię odrzuciła i dlatego się przykleiłeś do nas tego typu, bo widzisz, bo rodzina cię tak wypierdoliła jak psa tego typu i nie wiesz gdzie się przykleić, to się kurwa do nas przykleiłeś jak rzep do mucha tego typu, ale rozpierdalam cię z każdej strony, bo jesteś ciotą totalnie. Zobacz jak sobie jadę, nie muszę tu kombinować ani nic, bo cię totalnie już ośmieszałem dzisiaj Na fejsie tego typu live'a na żywo zrobiłem i co powiesz teraz? Nie pękasz tego typu, zajebistą mi robisz reklamę. Widzisz, jak ja to sobie tu jadę, a ty co? I siedzisz i się śmiejesz, bo sam z siebie się śmiejesz, bo z ciebie beczkę robię totalną do tego typu, a ty jesteś taki cienki jak dupa. Powiedz to w oczy, co ty pierdolisz es em esami tego typu, bo te es em esy o kandyby mogę wytrzeć albo zrobić screeny i powystawiać, żeby ludzie się pośmiali z ciebie. Co ty piszesz tego typu do mnie? To jest dla was, widzowie fani. Dziękuję, dziękuję widzowie fani za to. No właśnie. To jest wszystko na ten temat. Na ten temat to jest wszystko. A jeszcze na koniec wam coś powiem tego typu. On teraz przed chwilą napisał, że ja czytam z kartki. Człowieku, gdzie jest ta kartka jedna tego typu? Bo ja nie widzę kartki, ja mam telefon przy sobie tego typu. Jakiś jesteś pojebany, albo mylisz telefon z kartką, albo z kartką z telefonu, bo chuj wie, o co ci biega. Widzisz, ty jesteś cienki jak dupa tego typu. Piszesz mi es em es-a i myślisz, że kurwa jesteś górą, jesteś ciotą totalnie. Widzisz, robisz zajebistą mi teraz reklamę, bo przed chwilą wysłałeś mi es em es-a tego typu, że ja z kartki czytam. Pojebie. Łukasz Kalka, wystawię za screeny, porobię screeny wiadomości jego, sobie będziecie czytali. No dobra. Żegnam się, widzowie fani. Yy, żegnam się, widzowie fani ogólnie. Ja porobię screeny, wam powystawiam, co tam dokładnie pisał do mnie es em esami, co jak. Nie martwcie się, porobię sobie screeny, powystawiam na fanpage'u u siebie albo gdzieś. A, i jeszcze ostatni przed spaniem. Beczko, udowodnij mi, że czytam z kartki, bo na razie tego nie widzę, tego typu ludzie mi tu piszą, udowodnij to, że ja z kartki czytam, bo na razie to kurde jesteś cienki jak bolek tego typu. Zobacz, jak rozpieprzam cię, bo to ty jesteś taki kurwa cienki jak dupa. Przed chwilą napisałeś tam es em es-a, zaraz ci przeczytam tego typu. Mm, dobry jesteś w sranie na odległość, ale cienka dupa, umiesz tylko tyle napisać tego typu i powiedzieć. Sam się ośmieszyłeś tego typu. Zobacz, co ty pierdolisz jak ciota tego typu. Przestań pierdolić, spierdalaj, śmiecie zajebany, bo to jesteś taki chujowy tego typu, że lepiej nie mówić. Zawsze byłeś chujowy, bo Kurwo, jesteś. Bye. Widzicie, widzowie fani, na tym polega właśnie tego, a on tu mi pisze es em es-a, że niby z kartki. <laughs> No dobra. E, co tam pisze? No tak, no tutaj to masz, e, e, tu masz rację, Łukasz. No. Dzięki, dzięki widzowie fani. Jak coś, lajkujcie mój fanpage tego typu. No i co? Życzę wam miłej nocy, miłej jeszcze imprezy, bo to przypuszczam, że niektórzy to jeszcze będą imprezować do, do rana tego typu. No i to chyba wszystko, widzowie fani. Dziękuję, że z nami jesteście, że wspieracie inne rzeczy. I trzeba iść do przodu. Jak coś, bęc.